Hej, dzień dobry, witam serdecznie na ryneczku Hi-Fi. Dzisiaj jest to zgodnie z okładką, bohaterem odcinka jest Philips N-4419. Pokrywa jest, jak widać, zawiasy są prawy, lewy albo lewy, prawy, zależy kto patrzy na to, czy z lewej, czy z prawej strony. Pokrywę można hop siup zrobić do góry sobie. Magnetofon produkowany w latach 77, 75, 77. Widzicie, zaczynam od końca. Philips kojarzy się z Belgią, ale to jest produkt austriacki. Magnetofon trzysilnikowy, no tutaj nawet widać, trzygłowicowy w opisie. No i cóż, tak jak w poprzednim odcinku, wytrzymałe głowice to jest zaznaczali. Jest hi-fi, jest czerwony napis, to ten szybszy. Tutaj właśnie jest Made in Austria. Nie Belgia, tylko Austria. Zresztą Philips w różnych miejscach różne rzeczy robił. Praktycznie jeśli chodzi o szpulę 18, topowy magnetofon z tej serii, wyposażony w wzmacniacz. To może zacznę od końca, czyli od wzmacniacza. To jest praktycznie sekcja wzmacniacza, V-metery, balans. Tu mamy regulację głośności, wysokich, niskich tonów, mikrofonu, dwóch w sumie mikrofonów, poziom nagrywania. I cóż, no może teraz jeszcze trochę parametrów. Pasmo przenoszenia przy normie DIN to jest 40 do 25 tysięcy herców. Natomiast przy normie NAP, pytanie jak to się zmienia tutaj, 25, znaczy no nie zmienia się, no są magnetofony, gdzie możemy zmieniać, aczkolwiek tu kwestia tego, jakie są warunki pomiarowe. Przy normie NAP jest to 25 do 26 tysięcy herców, więc całkiem, całkiem zajebiście, bym powiedział, jak na magnetofon szpulowy europejski. No dobra, to oglądamy go sobie, co? Jest uruchomiony, co było widać, ledwo co słychać pewnie. Od lewej mamy licznik z timerem, autostopem mechanicznym, więc jego możemy sobie zaprogramować tutaj. No i poniżej co mamy? Z racji tego, że to jest magnetofon ze wzmacniaczem, chciałem powiedzieć wzmacniacz z magnetofonem. Na dzień dobry mamy wybór źródła, tuner, tape, aux i phono. Tu mamy funkcję magnetofonu A i B, to co mówiłem wcześniej, to jest tak jak tape i source. Działa tylko przy nagrywaniu zresztą. Wybór ścieżek, czyli 1, 4, 3, 2 albo stereo. Tutaj mamy typ pracy. Kiedy włączymy sobie amp, Wyłącza nam się magnetofon i działa tylko wzmacniacz. Czyli tak jak propos, jakbyście dali sobie tuner. Tutaj mamy MP, to podejrzewam jest multiplayer, czyli możemy, o, słabiej ostrości, sobie zmienić. Znaczy jednocześnie dwa źródła. Ostatnie to jest wybór prędkości. Niesamowicie cicha maszyna pod tym względem. Trochę pracy kosztowało, żeby wymienić to paski. To jest taki magnetofon, przy którym paski jak się wymienia, to nawet jeśli się o nim pomyśli, nie dotknie się jeszcze tego mechanizmu, już człowiek jest upaskudzony. Nie wiem jak, ale tak to działa. Szpulę jakąś tam wziąłem, nie ja nagrywałem. Teraz tak. Ogólnie jeszcze by wypadało a propos serwisu wspomnieć o tym, że bardzo ciekawie rozkładany jest ten magnetofon, bo tutaj zdejmujemy owszem te parę śrub sobie, żeby zdjąć pokrywę pod paski. Tak wstępnie. Natomiast cały ten element tutaj razem z tym elementem podnosimy sobie jak dosłownie maskę z samochodu osobowego albo dostawczego. Zależy kto co podnosi. Ok. Dalej mamy standardowo wejścia i wyjście słuchawkowe, włącznik i co charakteryzuje ten model, jak i poprzedni, chociaż poprzedni 4418 różnił się praktycznie tylko kolorystyką. To to, że mamy właśnie ładny soft touch. To nie będę, nie wiem czego słucham, szczerze mówiąc. Natomiast dobrze brzmi. No, możemy sobie zwiększyć, dobra, starczy na razie. To za chwilę pokażemy, jeszcze przewija. Tutaj jest chyba jedna bolączka tego magnetofonu, właśnie żaróweczka. Tu mamy cień, nie mam takiej żaróweczki, a z moimi umiejętnościami to chyba wymiana tej żarówki to jest poza moimi możliwościami, więc sobie odpuściłem. Ok, chyba start musnąłem. Ok, lecimy dalej. No okej, coś sobie brzęka, jak słychać dobrze brzęka. Balans jest. Praktycznie nic nie... No tutaj trochę zaczyszczało, ale to tam na złość po prostu zrobiło mi teraz. Ogólnie w ładnym stanie. Dobra, wyciszam. Ciekawe kto wie, co to było. No i cóż, zobaczymy jak ten autostop działa. Przewijam do tyłu, będzie skucha. Do tyłu, jak widać, żaróweczka działa. No i stop nam się zatrzymał na 0,0. Więc tak to sobie rozwiązali. Jeszcze może rzucimy okiem sobie, sorry, paluchę potrzebuję.
Bardzo ładna guma jest tutaj. Jak widać kapsan, no było trochę zabawy z wyczyszczeniem tego. Głowicę. No cóż, jak zwykle głowicy sobie nie podejrzymy. No bo tak. To jest chyba cały sekret magnetofonu, że ma dwa dociski jeszcze do głowic. No i w zasadzie tyle. Jeśli chodzi o wygląd tego maleństwa, no to jest chyba dość ładny, bo ja staram się po prostu tutaj, no ale sorry, paluch wszedł w kadr, tak musi być. Staram się po prostu ładne rzeczy, bo całą resztę praca, czas, czy jak to woli praca, czas, czasem pieniądze trzeba wydać. Ale ogólnie ładne rzeczy to ładne rzeczy, tak? Tego nie trzeba naprawiać, a jak trzeba naprawić, to już jest ból tyłka. Tak więc, no cóż, no. Tyle jeśli chodzi o włączanie, wyłączanie. No. W zasadzie jak się podoba. Ogólnie polecam ten magnetofon, tak samo jak jego następcę, który był w poprzednim odcinku. Troszeczkę inny design, nie ma Dynamic Noise Limiter DNL-u, ale ogólnie kawał dobrej maszyny, podobnie jak każdy Philips. Zresztą sam fakt, że zrobiony w Austrii, to też świadczy troszeczkę o tym. Dobra, bo trochę limit czasowy przewalam. Jeśli chodzi o to, to jest jeszcze parę ujęć. Jedną ręką nie ryzykuję zakładania mostka. Wystartujemy dziada. No niesamowicie ciche. Wkładam kamerę praktycznie w kapsan. Słyszycie? Nic nie słyszycie. No dobra, będzie trzaskało, bo podbiję to jakoś albo coś innego, ale dobra. Ogólnie wyczyszczone, gotowe do słuchania. Jest vintage pełnym ryjkiem. Gorąco polecam. Powiedziałem ja. Miłego dnia. Trzymajcie się. Na razie, hej.